Co tutaj się dzieje?
A, dziękuję za uwagę.
Oj, ja...
Takie technologie, uwaga, takie technologie tylko w Szatanex Development Spółka z o o.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Kwadratowej Masakrze. Dziś zajmiemy się pewnym projektem. Po co zapytacie się, że mam tyle wiaderek, co nie? Po co mi to? Mianowicie mam pewnego deala z panem Burakiem. I jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie dwa tysiące łapeczek w górę, będzie mi bardzo miło. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie, będzie, będzie gicik. No i oczywiście pamiętajcie, że o piętnastej trzydzieści dziewięć odcinek i dziś o dwudziestej trzeciej live streamek. A więc, ale tutaj wszyscy się zaczynają zbierać teraz. Dobrze, tutaj musimy pozbierać trochę tej lawy, tylko nie chciałbym zginąć, bo już dziś raz zginąłem. Ginąć? Nie, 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 wylewa się, nie wylewa się. Po co mi są te wiaderka? Mianowicie ustaliłem z panem Burakiem, że potrzebuję trzydziestu wiadereczek, żeby, moi drodzy, żeby zamieszkać w jego tajnym projekcie. Tajny projekt Buraka to jest coś dobrego. Co się tutaj wylało. I muszę nazbierać te wiaderka. Mm, nazbieram już cały ekwipunek tych wiaderek, bo rzeczywiście będę potrzebować. I teraz tylko muszę się dotrzeć do tego źródła lawy. A już dziś raz zginąłem. Tak, miałem super kilof znowu i znowu zginąłem, bo, bo podkopałem pod sobą klocek, schodząc na dół ze zbierania wiaderek. I zginąłem z dwudziestoma wiaderkami lawy. I... I tak, jak się teraz podpalę, to szczerze, jestem dętka. Okej, dobra, nie, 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 tutaj, okej, zabrałem. Moi drodzy, a też było bardzo dużo pytań, na jakim krześle siedzę. No to już wam mówię, na jakim krześle właśnie siedzę. Fotel, o którym mówię i o który wy się ciągle pytacie, jest to fotel od Diablo, fotel gamingowy X-Player dwa kropka zero. Tak jak wiecie, to jest mój drugi fotel Diablo i znowu się nie zawiodłem na nich. Mega design, wyglądający naprawdę i pasujący do każdego rodzaju pokoju i każdego umeblowania. Oczywiście podłokietniki podnoszone na dół, do góry, do tyłu, do przodu. Wygodne siedzisko, na którym podczas live streamów, odcinków osoba nie odczuwa, jakby siedziała. Nie męczą się mięśnie, nic po prostu się nie męczy. I oczywiście najważniejsze, co jest w tym fotelu, czyli użycie tkaniny, pozwalającej, żeby ciało się nie pociło podczas spędzania długich godzin siedząc na tym fotelu, czy to grając, oglądając film, czy może tak jak ja nagrywając, bądź robiąc live streama. W zestawie oczywiście mamy zagłówek i poduszkę lędźwiową typu Memory Pillow, czyli nie odkształcają się i zapamiętują swój stały kształt. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie i nie tylko, bo jeszcze w przypiętym komentarzu, więc jeżeli chcecie, to sobie zerknijcie na fotel, poczytajcie o nim więcej. No, <laughs> ja mam dobre odczucia, więc zapraszam. I moim zdaniem jest to najlepszy fotel gamingowy na świecie, który dotychczas powstał i z którym mam ja osobiście styczność. Więc to jest moje zdanie, jeżeli chcecie, to sobie zerknijcie i lecimy dalej z materiałem.
Dokładnie to jest to krzesło. Ja sobie tutaj wezmę przy okazji wody trochę. Yy, czy, czy mogę jeszcze wziąć? Nie, dobra, lawy mam wystarczająco. Błagam nie spaść i iść do pana Buraka, który wyjaśni mi, co to jest ten... Może mi wyjaśni, czy to jest w ogóle jakiś tajny projekt. No bo to jest dosyć ciekawe, tylko teraz jak wyjść stąd, bo nie mam pojęcia. To są takie tunele, że, że raczej nie, nie wyjdę. Chociaż mam nadzieję, że wyjdę. I chyba wam powiem, że poszedłem w złą stronę. Ewidentnie poszedłem w złą stronę. Czy ja się zgubiłem? Zgubiłem się i znalazłem diaksy! No nieźle, dobra, pięknie. <laughs> Dobrze, wykopmy się, nie mam niczego oprócz wiaderek lawy, które muszę panu Burakowi dać. I muszę się z nim spotkać i zobaczyć, co to jest ten tajny projekt pana Buraczka Cebulaczka. Brzydkiego buraka. Cebul-, buraczka Cebulaczka, tak, dokładnie. Udało mi się, moi drodzy, wypłynąć i się akurat, wypł-, akurat wypłynęliśmy z jaskini tuż przy mojej chatce. To znaczy przy moim polu, okej? I teraz, czy coś mam do odłożenia? Na pewno diamenty odłożymy. No i tutaj się buduje dalej ta nasza góra piękna. No ja wiem, ja wiem. To na live streamach budujemy. I wczoraj zaczęliśmy budować Erebor. Ale żeby zobaczyć Erebor, musicie wbić na live streama dzisiaj o dwudziestej trzeciej. Myślę, że naprawdę spoko sprawa. A my już idziemy do tajnego projektu, tajnego czy ogólnie projektu pana Buraczka, który już widzieliście na Kwadratowa T V i on stoi w tym miejscu. Dokładnie. D- dokładnie. Najwyższy wieżowiec, jaki kiedykolwiek powstał na kwadratowej masakrze. Piękne, no piękne i cały z czarnej wełny i pan Burak tam w środku. Pan Burak w środku. Czy to jest wejście? Okej, pięknie. Panie Buraku! Panie Bu... Dzień dobry, panie Buraczku! Przyszedłem do pana z interesem życia. Aha, dobrze. Z interesem życia.
No śmiało, jaki interes.
Mianowicie mam dla pana wiaderka z lawą. I jest tych wiaderek ponad trzydzieści. A dokładnie już panu mówię, bo jest ich trzy. Więc proszę, tutaj są te wiaderka. Tak jak się umawialiśmy, em, chciałbym się dowiedzieć, kiedy bym mógł u pana lokal wynająć. Yy, bo ta pana, jak się pa...
Ale to pomyłka, tutaj są lokale na sprzedaż, a nie na wynajem.
Yy, to, to za te wiaderka to chyba kupię, czy nie?
No, czternaście tysięcy dolarów metr kwadratowy.
E, a, a...
Albo trzydzieści wiaderek lawy.
No to ja wdałem pan już trzydzieści trzy.
No to, to trzy to napiwek. No to, to jak skończy się budowa, to wtedy pan dostanie odbiór tutaj kluczyki.
Hmm, a niech pan mi powie, jak się nazywa pana, pana firma, bo zapomniałem, jak się nazywa ta firma, która tutaj...
Szatanex Development Spółka z o o.
Okej, dobra, no nie słyszałem o pana firmie, ale, ale myślę, mam nadzieję, że dobra będzie współpraca. Y...
Że pana o nas to się nie słyszy, tylko od nas się kupuje najlepsze lokale na świecie.
A, to tak to działa. Panie Buraku, czy mógłbym wejść do środka, zobaczyć, Jak to wygląda?
Nie, nie. Tutaj jest plac budowy, plac budowy, trzeba mieć specjalne uprawnienia wysokościowe, jak pan widzi dobrze.
Jeszcze nie mogę. No widzę, ile to ma?
To jest najwyższy budynek w historii kwadratowej masakry.
O kurde.
Tyle powiem, najwyższy. Nigdy nie będzie wyższego i nigdy nie było tak wysokiego jak ten.
A czemu?
Tak, nigdy. O, temu, że tutaj mamy tajną technologię, to nasza firma ma na to patent. I wie pan, tajemnica handlowa. Ja mogę panu najwyżej wizualizację pana przyszłego lokalu pokazać i tyle.
O, dobrze. Gdyby mógł pan mi pokazać wizualizację, bym był bardzo wdzięczny.
Dobrze, to proszę się skupić, uwaga.
Dobra, dobra.
Pana kawalerka będzie wyglądać o tak.
<laughs> Przepraszam, a to, to jest... Tu, tutaj będę...
Tak, tak będzie wyglądać pana lokal.
<laughs> A gdzie będę mógł łóżko postawić? <laughs>
Łóżko? A po co panu łóżko?
No, żeby może pójść spać, albo... To co, workbench i na to skrzynkę?
No nie, no to jest w skali, to jest w skali jedenaście do jednego, czy tam jeden do jedenastu, nie pamiętam.
Jed... Mhm.
Takie będzie miał pan mieszkanie, tylko większe. No.
Aha, dobra. Czyli, a, bo ja już myślałem, że na klocku tak będę sobie mieszkał. Czyli to będzie wtedy jedenaście...
Nie, nie, to jest tylko wizualizacja, to jest tak zwana makieta.
A, dobrze, mhm.
I, i mieszkanie będzie jedenaście razy większe niż, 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 niż to, ale będzie dokładnie tak samo wyglądać.
Okej. A okna jakieś będę mógł mieć?
No po co panu okno? Co pan chce patrzeć na ten plebs tam, na tych ludzi, co tam żyją w tych szałasach z drabinkami, gdzieś tam po lasach, pod ziemią pochowani? Nie wiem, czy pan słyszał, ale oni tu w ogóle tutaj zarazę sieją, więc lepiej się od nich odseparować.
Tak?
Tak, tam, o tam, tam, po drugiej stronie rzeki, to widziałem wczoraj, naprawdę, na własne oczy widziałem, jak ktoś jadł sernik z rodzynkami.
O! Mhm. Mhm. <laughs> O, to już za grubo. To już proszę pana.
No właśnie, więc, więc po co panu okna jakieś tam?
Ja, ja nie wiem, czy wtedy warto mieszkać tutaj w tych okolicach, skoro... A nie, bo to rzeka, to rzeka odgro- odgrodzi, to zabierze to, to choróbsko ze sobą, tak? To tak to będzie działało.
No to jest rzeka, która wypływa bezpośrednio z reaktora czarnobylskiego, więc stanowi barierę nie do pokonania.
No. <laughs> Dobrze, to dobrze, że się dowiedziałem, bo tak pływałem ostatnio w niej i trzecia ręka mi wychodzi, z nie powiem skąd. <laughs> Więc...
Momencik, momencik, a widzę z tyłu, tak, tak, widzę, widzę, tak.
<laughs> No, no właśnie, no właśnie. To...
A to myślałem, że pan po prostu wyrwał komuś rękę i sobie tam wsadził, a to ona wyrasta stamtąd, <laughs> dobrze.
Nie, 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 nie. To tak ona wyrasta, wyrasta. Dobrze, czyli wszystko się dowiedziałem. Development szatanek za...
Szatanex Development spółka z o o.
Aha, szatanek Development. I w jakim okresie... Ile by czasu jeszcze to zajęło? Nie wiem, miesiąc?
No, wie pan, no, to, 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 to nie są proste sprawy. No.
No nie, no nie, widzę po budowie, że tutaj dużo było włożonego.
Ja myślę, że, że gdzieś tam z, z kilka dni to zajmie jeszcze. No. Wie pan, jeszcze odbiory techniczne, nadzór budowlany, musimy łapówkę im wręczyć, nie?
Mhm.
No standard w Polsce, prawda?
Aha, no tak, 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 rozumiem, rozumiem.
Więc to, to chwilę potrwa. Na przykład w Amber Roomie teraz jest problem, Z wynajęciem stolika i gdzie się spotkać teraz z takim inspektorem z nadzoru budowlanego? No co, w McDonaldzie?
No tak, no tak, no nie, no nie, nie ma, nie ma co mówić, dokładnie, ja rozumiem.
No nie bardzo.
Dobrze, panie Buraku, bardzo dziękuję za oprowadzenie. Mm, jestem zachwycony budownictwem, kształtem tej bryły i mam nadzieję, że no, będę tak samo oszołomiony, jak zamieszkam w niej. Jest to naprawdę mały dla ludzkości, ale dlu- duży dla miniona, tak panu powiem. No, jestem naprawdę zachwycony, zachwycony.
Dobra, chodź pan tutaj jeszcze.
Tak?
Patrzcie tutaj na tą ścianę.
Okej. Co tutaj się dzieje?
A, dziękuję za uwagę.
<gasps> Oj, ja!
Takie technologie, uwaga, takie technologie tylko w Szatanex Development Spółka z o o. Polecam.
Moi drodzy, jeżeli chcecie, to wpadajcie oczywiście do Buraczka. Buraczek wam więcej powie, ale to w przyszłości o tym. Więc macie oczywiście linka w opisie. I, i co, panie Buraczku, żegnamy się z widownią. I mam nadzieję, że się zobaczymy na odbiorze nowego mieszkania w tajnym projekcie pana Buraczka. Więc do zobaczenia, wpadajcie do Buraka, zostawcie łapkę w górę i do piętnastej trzydzieści jutro i do dwudziestej trzeciej na livestreamie.
Zostawcie mu łapkę w dół. Dobranoc.
<laughs> Dobranoc. <laughs>